Witam, witam w kolejnym odcinku serii Let's Play Różowa Pantera Hokus Pokus. Tak jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zakończyliśmy drugi etap i zaraz się dowiecie dlaczego. Zamieniliśmy piękną księżniczkę ninja w zielonego bachora. <laughs> Jest to taki incydent przez warzywa, niektóre czasami takie warzywa, które niektórzy źle gotują. Okej, to porozmawiamy z Natanem.
Tylko spokojnie. Albo odkręcę to wszystko, albo strzelę sobie w różowy łeb.
<laughs> LOL. Nigdy nie próbujcie coś takiego podsłuchiwać jako w tym. Nikt nie powinien sobie tak zrobić, bo to jest bardzo niemiłe. Okej, my sobie zabierzemy z powrotem nasze zieloną grecką sałatkę. Teraz zrozumiałem, dlaczego nikt nie lubi chyba jej żarcia. I dlatego, że najpierw z ciastkami. No i trzeba błyskawicznie zejść na dół. Dlaczego na dół? Zaraz zobaczycie dlaczego. Po prostu nam się odblokuje teraz trzeci etap. A o czym to będzie? Za chwilę się dowiecie. Panie i panowie, en muchas gracias señorita i ringrazio belle donne. Zapraszam do auli.
Mogę wszystko wyjaśnić.
Wyjaśnić co, serduszko?
Czy ona... Czy ty?
Czy ona co? Czy ty, kotku?
O, nieważne.
A teraz to, na co wszyscy czekaliście, bez zbędnych opóźnień. Niechaj będzie dane mi przedstawić.
Słynna kolekcja zęboli.
Chcę nabyć całość. Ile?
Och, to nie fair. On nie może wykupić całości. Niektórzy z nas chcą nabyć pojedyncze zęby.
Masz pecha. Mam kupę kasy i chcę wszystkie.
Drogie panie i drodzy panowie, powstrzymajcie emocje. Jestem pewien, że uda nam się osiągnąć jakieś porozumienie, które zadowoli przede wszystkim mnie.
<laughs> LOL. Cześć Violet!
O nie, zrujnowała dekorację.
LOL.
Violet, czy to ty?
Z reguły nie pozwalamy jej warczeć, ani lewitować nad stołem. Nie ma prawa też oddawać się pod kontrolę złych mocy.
Co to jest? Ile za to chcecie?
Nie sądzę, aby to było na sprzedaż, prawda, kochanie?
Oczywiście, że jest, Ponczuszku.
To pańska córka, panie Izumi.
Czy ona ma atak astmy?
To najdziwniejsza impreza, na jakiej byłem.
Rany boskie, ale wyczesana akcja.
Czy mogę prosić o uwagę? Jestem złym duchem Ekidny. Opętałam Violet.
Cześć!
Cześć, Ekidna.
Cześć, Ekidna.
Cześć, Ekidna.
Cześć, Ekidna.
Cześć, Ekidna!
Cześć, Ekidna!
Cześć, Ekidna.
Cześć, Ekidna.
Cześć, Ekidna.
Cześć! Czy ktoś z was bawił się czarną magią? Przez dziwny splot zaklęć mój duch znalazł się w ciele tego bachora.
Żadnego bachora. To moja córeczka.
Nieistotne! Teraz wszyscy mamy problem! Aby dokonać aktu egzorcyzmu, musicie się natychmiast skontaktować z najpotężniejszą istotą kosmosu!
Ale jak uda nam się ściągnąć tutaj Rickiego Martina w tak krótkim czasie?
A kto mówi, że to ma być Martin? Dla mnie jak nic chodzi o Andrzeja. Gołotę oczywiście. Tego faceta nic nie jest w stanie powstrzymać.
Chyba chodzi jej o Zeusa. Zeus? Ekidna była przerażającym potworem w greckiej mitologii. Górną część ciała miała kobiety, dolną zaś ohydnego węża. Z waszej krótkiej wymiany zdań wynika, iż kwestia osoby najpotężniejszej w kosmosie jest dość względna. Dlatego też podejrzewam, że z punktu widzenia potwora, który opętał to lewitujące dziecko, najpotężniejszy jest Zeus.
Oj, obawiam się, że muszę wybrać się na Olimp. Szczyt, na którym greccy bogowie relaksowali się pijąc hektolitry ambrozji.
Okej, tak dla precyzji. Ona mówiła na temat Ricky Martina. Niestety, jak znacie z historii, on niestety w tym roku stał się po prostu homoseksualistą. Nie dla urazy, dla piosenkarza, ani nic. Bo też czasami słucham, nie, ma niezłe piosenki jako styl. Potem Andrzej Gołota, co on powiedział. Andrzej Gołota prawdziwie został powstrzymany i teraz jest strasznym kompromisem historii, nawet dla kogoś, kto nie rozumie, radzę obejrzeć 13 posterunek. Ale dobra, Zeus, o co chodzi? Olimp. Mitologia grecka mówiła na temat masę bogów, które był Zeus, Afrodyta, Ares. Po prostu bogowie, czy na przykład byli od wojny, od burz, jak na przykład Posejdon i takie dalej, i tak dalej. Potem zostały, tak jak wiecie, już teraz zapomniane jako bogowie, dlatego że po greckich zostały one przemienione na rzymskich, jako w tych, tak jak Merkury, czy Marte, to właśnie to powiedziałem, jako Marte, Wenerę i takie inne, czyli Wenus. To powiedzmy tak jak mamy ustawione na naszych planetach. Jak sobie to powiedzieć dalej, teraz po prostu już nie są uznawane jako po prostu już to jest uznawane jako mitologia. Tak jak wiecie, Olimp był, jak mówiono w historii mitologicznych, około 2-4 tysięcy metrów nad naszą głową, ale to jest cały czas mitologia. Gdzie po prostu bogowie chlali najbardziej wino i po prostu się bawili po prostu całe dniami. Okej, my tutaj nie będę dalej wyjaśniał historii, to porozmawiamy z innymi. A, słynna kolekcja zęboli, bym zapomniał powiedzieć. Słynna kolekcja zęboli to trochę chore psychiczne według mnie, jak myślenie, dlatego że po prostu jakby wyrywać zęby od ludzi, żeby potem sprzedać je jako klejnoty czy ten. Według mnie to naprawdę trzeba mieć coś z głową, mi się nawet widać to z tą rodziną. Ale dobra, zamknijmy te argumenty i ten i po prostu porozmawiajmy.
Cóż za pech.
<laughs> Cóż za pech, jasne.
Działaj, mistrzu!
<laughs> Działaj, mistrzu.
Trzeba pomóc biednemu dziecku.
Lol.
Komu w drogę, temu czas.
Lol.
No, ruszaj, różowy.
Ale jazda!
Nie! Kurde, wyszedłem z pomyłka z pokoju. Jeszcze nie wychodźcie, gdyż potrzebujemy jeszcze zabrać kilka rzeczy i chciałem dokończyć rozmowę z nimi. Kurde.
Ratuj me dziecko.
Idź i zapłać komu trzeba.
<laughs> Jeśli zapłać komu trzeba, dobre.
Nigdy nie wiadomo, kiedy trzeba będzie strzelić fotkę.
No, tak jak mówiłem, zabieramy machinę fotograficzną i też patrzymy do jej torebki. Znajdujemy oprócz gołębia perfum.
To mi się przyda.
Zobacz, coś jeszcze tam jest. O, lusterko.
To też warto podwędzić.
No, i jeszcze porozmawiamy z Violet. No, nic nie ma do powiedzenia. Dobra, no to my teraz teletransportujemy się na Olimp. Tak jak powiedziałem. Czarna dziura! Do roboty! Okej. Teraz jak wiecie, już nie będziemy mieć no, dwóch nowych miejsc, tylko po prostu będziemy mieć tylko jedno. Olimp. No to wchodzimy.
Ostatnie z brakujących kart.
No więc tak, jadę sobie grzecznie, a ten baran jak nie wyjedzie tym swoim zaprzęgiem na środek skrzyżowania.
Zaraz.
Jestem bogiem wina i dobrej zabawy i powiadam wam, jeśli on... Przepraszam, Zeusie, ale ja mówię prawdę. Powtórzę to na kolegium.
Okej. W historii rzymskiej to powinien być Bakko, król wina, jako w tym. Potem ja w greckiej nie pamiętam dokładnie, o co chodziło. Tutaj to powinna być chyba Afrodyta, jeżeli się nie mylę.
Witaj, jestem Afrodyta, bogini miłości.
No, tak jak powiedziałem. W historii rzymskiej, mitologii rzymskiej to powinna być nie chyba Era. Ale nie chcę popełnić błędu, nie pamiętam dokładnie. Potem jeszcze była tam Królowa Chaosu. To co, nie pamiętam już, kto to była, przez jabłko. No, zrozumiecie za chwilę, o co chodzi, ale nie powiedzą. Tutaj na razie porozmawiam jeszcze z tym.
Cześć, człowieku! Jestem Ares, bóg wojny. Człowieku, wiesz, ta kłótnia dopiero się zaczyna. Jak się rozkręcą, wiesz, mój ojciec Zeus, wujek Posejdon i moja siostra Atena, to człowieku! Jak skończą ze sobą, po Olimpie nie zostanie nawet kamień na kamieniu.
Okej, dla informacji. Tak jak powiedziałem, Zeus, jeśli nie mylę, król piorunów, tak mówiąc. Posejdon jest królem mórz i oceanu, więc wody. Atena jest boginią, jeżeli się nie myślę, właśnie zakochana w Zeusie. Co po prostu daje jej po prostu moc nad mężczyznami. Coś podobnego do Afrodyty, tylko Afrodyta miała po prostu od razu do miłości. Ja jeszcze sprawdzę za niego na chwilę, porozmawiam, bo...
Chciałbym zamienić kilka słów z Zeusem. Gdzie mogę go znaleźć? Możesz mi pomóc?
Ty go nie znajdziesz, to on znajdzie ciebie. Tak to już jest, jak masz do czynienia z królem bogów.
O!
Patrzcie, kto nam tu wypłynął!
Posejdon.
Ahoj, Posejdon!
Jakieś wieści o Ekidnie?
Nie, odkąd Zeus połknął Atenę, znowu!
To nawet lepiej. Ta szalona kobieta może nam wszystkim zaszkodzić.
Nie chcę się czepiać, ale jeśli to Atena jest odpowiedzialna za zniknięcie Ekidny, to jak będzie mogła ci pomóc z głębin Zeusowego żołądka?
Cisza!
Czy powiedziałaś Ekidna?
Tak, Ekidna to moja wnuczka. Posiada twarz prześlicznej nimfy, ale jej ciało jest ciałem węża. Ostatnio zaginęła. Masz jakieś wieści na jej temat?
Coś mi się obiło o uszy. Przypuśćmy, że ktoś przypadkowo rzucił zaklęcie, które spowodowało, że Ekidna zniknęła.
To w stylu Ateny. Tak, tak, tylko ona mogłaby zrobić coś takiego.
Jak możemy to odkręcić?
Podejrzewam, że tylko Atena może znać odpowiedź.
Gdyby ją grzecznie poprosić.
<laughs>
Cisza!
Cały Posejdon, burza w szklance wody.
On i Atena zawsze się czubili. Posejdon jest zbyt dumny, aby poprosić ją o pomoc.
Ja nie mam skrupułów. Gdybym mógł porozmawiać z Ateną, z pewnością udałoby mi się ją przekonać.
Powodzenia! Jak słyszałeś, Zeus ją połknął. Teraz Atena jest elementem jego życia wewnętrznego.
Musi być jakiś sposób, dzięki któremu choć na chwilę zwrócę uwagę Zeusa.
Dobra państwo, ja za chwilę wracam do was, bo muszę jedną rzecz sprawdzić. Zaraz was wracam. Dobra, jestem. Niestety dostałem chwilową... Ktoś do mnie zadzwonił, musiałem to odebrać. Dobra, tak jak widzicie, tutaj mamy ten trójząb. Co sobie zabrabiamy?
Ale ten trójząb może się przydać.
No, nawet bardzo ci się może przydać. Okej, my sobie rozmawiamy znowu z Afrodytą.
Chciałbym zamienić kilka słów z Zeusem. Gdzie mogę go znaleźć? Możesz mi pomóc?
O nie. Ostatnio jakoś się mijamy.
Okej, może Ares będzie wiedział coś?
Chciałbym zamienić kilka słów z Zeusem. Gdzie mogę go znaleźć? Możesz mi pomóc?
Nie licz na mnie. Mój ojciec od lat nie zwraca na mnie uwagi.
Lol. No dobrze. A ton? Pegas?
To jest Pegas, uskrzydlony koń.
O, i znowu mam pewnie muzykę.
Umarła moja matka, gdy zawołała mnie na ten świat. Pamiętam wciąż jej wężowy głos. Meduzo, tak ciebie brak. Mój ojciec, władca oceanów, córki i synów ma. Po latach Zrozumiałem, że żadne z nich nie wygląda jak ja. Szybuje koń, ty wzdychasz doń, a w studniach piach, a ja we łzach. Posejdon dziwi się, meduza odejść chce, kto mnie dosiądzie, by nad białe wzlecieć mgły. Atena wzięła w jasyr mnie, bo byłem koniem, który skrzydła miał. Wielu bohaterów na grzbiecie mym do sławy gnało. Lecz nie żądaj, proszę cię, zbyt wiele, bo cię ze i spadniesz w dół. Nie lubię dźwigać na swym ciele takiego, co zadaje ból. W górze koń, ty wzdychasz doń, a w studniach piach, a ja we łzach. Posejdon dziwi się, meduza odejść chce, kto mnie dosiądzie, by nad białe wzlecieć mgły. O, kopytem uderzyłem w piach, zaraz wytrysnął strumień tam. To jest woda, ja wiem, ale kim jestem ja? Mi tak trudno prawdę znaleźć. O skrzydła oddałbym za wieść, że jestem naprawdę tu.
Jednak między kartami przebywam wciąż, pośród innych piękn bajek stu. Gdy szybuje koń, ty wzdychasz doń, a w studniach piach, a ja we łzach. Posejdon dziwi się, meduza odejść chce, to mnie dosiądzie, by nad białe wzlecieć mgły. Nad białe mgły, białe mgły, nad białe mgły. O, szybuje koń, szybuje koń, szybuje koń.
Okej, po tej muzyce na temat Pegasa może teraz nam coś odpowie?
To jest Pegaz, uskrzydlony koń.
Okej, nic. Trzeba jakoś znaleźć po prostu Zeus, bo jeszcze
Chciałbym zamienić kilka słów z Zeusem. Gdzie mogę go znaleźć? Możesz mi pomóc?
O nie, ostatnio jakoś się mijamy.
Mijamy, ale ona jest boginią miłości. Może trzeba użyć po prostu ten perfum, który myśmy mieli. Nie, nie grecką sałatkę. Nie. O, jest.
Pachnie bosko. Nawet sobie nie wyobrażasz, o ile łatwiejsza byłaby moja praca, gdybym pachniała w ten sposób. Proszę cię, daj mi to.
Dam ci całą butelkę, jak pomożesz mi skontaktować się z Zeusem.
Rozpyl na mojej szyi odrobinę tego specyfiku i Zeus wnet się tu pojawi.
Zeus leci na perfumy?
Niezupełnie.
Lol.
O, Zeus!
Nosem.
Coś tutaj pachnie bosko. Najfajniejszy zapach, jaki w życiu czułem.
Faktycznie pachnie nie zgorzej. A swoją drogą, co tam słychać dobrego?
Daj spokój, Afrodyto. Mam migrenę. Łeb mi pęka.
Migrenę to ma królowa angielska, a ciebie, Zeusie, to...
Dokończ, a będziesz miał kaca przez ruski miesiąc. Cokolwiek by to nie znaczyło.
<laughs> <laughs> Dobra, wyjmujemy nasz trójząb. Kurde, szałkaco na rosyjski miesiąc. Nie przetłumaczę wam tego, bo będzie lepiej. Wyjmujemy trójząb i wbijamy mu to do głowy.
Mam nadzieję, że masz nauczkę, tatuniu. Dziękuję ci. Różowy bogu bólów głowy.
Luz, maleńka. Polecam się.
Nie polecaj się, bo poleci. Atena sprawiła, że zniknęła Ekidna.
Już ci mówiłam, że nie mam nic wspólnego z tą pół kobietą, pół wężem. Żmii.
Kto zatem odpowiada za zniknięcie Ekidny? Kto, pytam, zabawiał się magią, o której nie ma pojęcia? Czy to ty, różowy bogu od bólu głowy?
To wszystko było strasznym nieporozumieniem. Na początku był kocioł. No i mały chłopiec w poważnych tarapatach. Potem przyszła kolej na magiczną księżniczkę Syrenkę Ninja, trochę sałatki, a potem to już Ekidna siedziała w Violet, a Violet powędrowała. Nie mam pojęcia gdzie.
Ty jesteś odpowiedzialny za zniknięcie Ekidny? Ty, o bogu bólów głowy? To niedobrze, wręcz źle. O twym losie zadecydują dwa trudne, prawie niemożliwe do wykonania zadania. Aby przeżyć, musisz wywiązać się z obu.
Ale...
Na Olimpie nie ma żadnych ale.
Nie uogólniaj, bo cię rozboli głowa.
Dobra, zaczynamy testy.
Poczekajcie chwilę. Czy ktoś nie powinien mnie przygotować do zadań?
Chyba tak.
O kurczę, kto to?
Apollo! Któż by inny?
Jak leci, stary?
Bywało lepiej.
Musimy popracować nieco nad tobą. Powinieneś mieć duży kark, no i trzy paski.
Zaczynajmy zatem. Twoje pierwsze zadanie będzie podobne do tego, jakie kiedyś postawiono przed moim synem Perseuszem. Musisz pokonać dwie pozostałe gorgony. Pierwszą z nich, Meduzę, skrócił o głowę właśnie Perseusz. Ty musisz jednak pamiętać o tym, że nie wolno ci jest przelać krwi, kapujesz? Musisz je pokonać, ale nie wolno ci nikogo zarzynać.
Poza tym pamiętaj, że nie możesz na nie spojrzeć, bo zamienisz się w różowy marmur.
Jak się dostanę na miejsce próby?
Czemu nie pojedziesz na Pegazie, skrzydlatym koniu? Wyskoczył z obciętej głowy meduzy. Na pewno pamięta jeszcze drogę do Gorgon.
Spokojnie, wrócę tu za chwilę. Nawet nie zdążycie powiedzieć ciastko z jagodami.
Ciastko z jagodami. Jeszcze nie wrócił. Dobra państwo, ja tutaj zakończę ten odcinek. No i co mogę powiedzieć? Czy naszemu różowemu bohaterowi uda się pokonać Gorgony bez rozlewu krwi? Czy zrobi drugi test, którego jeszcze nawet nie mamy pojęcia, o co chodzi? Wszystko dowiecie się według mnie w ostatnim odcinku z serii Let's Play Hokus Pokus Różowa Pantera. Dziękuję Państwu za uwagę, jeżeli Wam się podobało, to łapki w górę, subskrybujcie do kanału. Jeżeli Wam się nie podobało, to łapki w dół, tylko że prosiłbym tak jak zawsze, żeby ktoś specyfikował dlaczego. No dobrze, dziękuję jeszcze raz bardzo i życzę dobrego wieczoru. Hej!